Witajcie amatorzy dronów, ja się nazywam Rafał Puchała i tak jak obiecałem, w ramach Legnickiego Klubu Miłośników Dronów ARROW zapraszam Was na letnie wakacyjne ćwiczenia z praktycznej nauki latania. Te informacje znajdziecie również w mojej książce Drony – praktyczna nauka latania. Ćwiczenia organizowane są w ramach Legnickiego Klubu Miłośników Dronów ARROW oraz poświęcone dla grupy facebookowej Amatorzy Dronów oraz dla wszystkich w Polsce, którzy chcą się dronami nauczyć latać. W ćwiczeniach miał również brać udział Paweł Urbański, ale z przyczyn od nas niezależnych nie będzie mógł brać udziału w nagraniach. Zatem pozdrawiamy jego oraz jego małżonkę, życząc szybkiego powrotu do zdrowia. A teraz przechodzimy już do ćwiczeń. Ćwiczenie pierwsze to jest, jak popatrzymy na spis treści, nadajnik. Istota sterowania dronem. Na czym to polega? Postaram się w paru sekundach omówić. Bez znajomości działania nadajnika nie ma mowy o lataniu dronem. Jeżeli bierzecie jakiegokolwiek drona do ręki, a będziemy oglądać różne teraz w czasie tych ćwiczeń, najpierw pamiętajcie, żeby zapoznać się przede wszystkim z trybem Mode 2, który już Wam pokazuję, na czym on polega. I jak już będziecie wiedzieli, jak się tym dronem steruje, no to wtedy po prostu możecie zacząć nim latać, nie szybciej. To jest akurat nadajnik, kontroler. Nazwy są zamiennie używane, nie ma póki co jakiejś tam jednej określonej terminologii. Jest od DJI Phantom 3 Advanced. Są czwórki, dwójki, one wszystkie te kontrolery mają podobne, no jedne mają ten Return to Home, powrót, drugie nie mają. Ten tutaj ma Return to Home, ma też inne przyciski, których teraz nie będziemy omawiać, bo omówimy istotę działania kontrolera. Podejdę troszkę bliżej do kamery, uniosę nadajnik do góry i pokazuję tryb Mode 2. Do czego służy lewy drążek? Lewy drążek, kiedy skierujemy go do góry, wtedy dron leci do góry. I tak jest we wszystkich dronach, od zabawkowych poprzez profesjonalne, które mają tryb Mode 2. Czyli tym lewym do góry, tym drążkiem w dół, czyli dron opada w dół. Góra, dół, góra, dół. Lewo i prawo to jest obrót wokół własnej osi. Lewo i prawo. W lewo się obraca dron i w prawo wokół własnej osi, czyli góra, dół i obrót wokół własnej osi. I do tego służy lewa strona nadajnika. Do tego służy ten joystick, ta manetka. Tutaj terminologia też nie jest określona, jak to konkretnie mamy to nazywać. No, nazwijmy to joystick. Z prawej strony Joystick góra to jest lot do przodu, dół do tyłu, lewo i prawo. Czyli jeszcze raz, do przodu, do tyłu, lewo i prawo. I to jest cała istota sterowania dronem. Nic tutaj więcej nie ma. Na początku podnosicie sobie drona do góry, dron się utrzymuje w miejscu. Następnie chcecie sobie nim polecieć do przodu, do tyłu, w prawo, w lewo. I kiedy on jest w trybie GPS, to dronem nie trzeba, można powiedzieć, prawie że umieć latać, albo już się nim, można powiedzieć, nauczyliście latać w trybie podstawowym. Ale pamiętajcie, że GPS-a zawsze Wam może zerwać, że będziecie w czasie dalszych ćwiczeń widzieli, że jak chcecie robić jakieś precyzyjne figury albo gdzieś podchodzić w różnych miejscach do lądowania, to to jest za mało. Żeby mówić o sobie, że się umie tym dronem dobrze sterować, to trzeba go mieć wyczutego, no może nie na takim poziomie, jak w Akrobat latają dronami sportowymi w FPV, że oni totalnie panują nad każdym ruchem drona, no ale coś koło tego, ale coś koło tego trybu umiejętność powinna być zbliżona, żeby po prostu panować nad tym dronem, a nie tylko panować nad nim wtedy, kiedy jest tryb GPS włączony, chyba że Wam uważacie, nie jest to do niczego więcej potrzebne. Jak ja zdawałem egzamin państwowy i pewnie obecnie ośrodki szkolenia prowadzą to w ten sposób, więc wszystkie egzaminy, jak chcecie mieć kategorię wyżej, latać w mieście, są prowadzone w trybie nie GPS, ale ATTI, czyli Attitude. To jest tryb tak zwany podstawowy i w tym trybie GPS jest wyłączony, więc jak teraz, tak jak dzisiaj mamy dosyć wietrzną pogodę, jak widzicie po chorągiewkach, wiatr dosyć mocno wieje, więc tego drona Wam wtedy znosi w różne kierunki, Wy go macie w różną stronę zorientowanego i Wy musicie umieć bardzo dobrze posługiwać się tymi joystickami, manetkami i doskonale tym dronem operować, więc nawet na początku, na tak zwane, powiem kolokwialnie, na sucho, sterujecie sobie, jeszcze raz powtarzam, góra, dół, góra, dół, obrót wokół własnej osi, lewo, prawo, do przodu, do tyłu, lewo, prawo. Czy to jest takie trudne, żeby to samemu zrobić? No myślę, że nie. Życzę Wam dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnym ćwiczeniu.